Siemanko, to jest Ziggy i witam was w ostatnim odcinku z Aut Mistrzostwa Złomka. Wybaczcie mi za moją dzisiejszą aparycję, ale niestety wczoraj zaatakowała mnie alergia, przez co mój nos został pewnym źródłem cukru z warzyw, bo jest czerwony, rozumiecie, jak burak cukrowy. I mogę też gadać trochę przez nos, więc <laughs> przepraszam. I będę sobie popijał zieloną herbatę, bo jedliśmy wczoraj z Paulą burgera, który nie do końca mi podpasował. Dzisiejszy odcinek będzie krótszy, o wiele krótszy, ponieważ mamy dzisiaj tylko dwa wyścigi do zrobienia i są to dwa ostatnie wyścigi na stadionie. Siema stary. Wyścig na stadionie numer 3. Niezłe zdjęcie, stary.
Congratulations!
Gratuluję, stadion jest piękny.
This is a beautiful stadium. Well, what do you think, audience?
Co wy na to, droga widownio?
Zygzak McQueen!
Oh, yeah.
Tak, i cieszę się, że na otwarcie przybyły takie tłumy.
Stadion jest ładny, ale publiczność no już nie do końca, w sensie widownia.
Założę się, że słychać nas na Międzystanowej.
Miejsce na widownię. Publiczność, no.
So, ready to put on a good show?
Gotowi na wielki show?
Show.
It will be a wonderful race.
To będzie cudowny wyścig. Jednak czuję się trochę podle.
However, I do feel a little bit badly.
Nie chciałbym, żebyś przegrał na własnym terenie, ale nie mogę tak po prostu dać ci wygrać.
I would hate for you to lose on your home ground. But I'm also not just going to let you win.
I wouldn't expect anything less.
Nawet na to nie liczę. Pokaż, co potrafisz.
Bring it on. But before we get started, there's still the little matter of commemorating the stadium.
Jednak nim zaczniemy, jest jeszcze kwestia ochrzczenia stadionu. Widzisz tamtą czerwoną wstążeczkę?
See that red ribbon down there?
Ale zajebista czerwona wstążeczka.
I see it.
Tak.
First one there cuts the ribbon, hmm?
Zwycięzca ją przecina? Start!
Oh, yeah.
Tak, ale będzie jazda.
W ogóle podobno w Mistrzostwach Złomka nie ma sali z tego powodu, że nie udało im się uzyskać licencji na Porsche. A udało im się uzyskać licencję na Ferrari. To jest niesamowite. Generalnie ja nagrywam to na dzień przed wielką premierą w Polsce, ale jutro u mnie, jak nagrywam, wychodzi Disney Plus, a u was to już troszeczkę czasu minęło, więc możecie dać znać, jeśli już kupiliście abonament na Disney Plus, jak tam wam działa, jakie są wasze odczucia już po użytkowaniu tego serwisu streamingowego, ponieważ tak szczerze, ja się troszeczkę wkurzyłem, bo ogólnie z tego, co ja czytałem właśnie przed premierą i tak dalej, może być na jednym koncie 7 profili, nie? Że 7 jakby osób, 7 oddzielnych kont w jednym koncie jakby, nie? I że 10 urządzeń łącznie można zarejestrować, czyli jakieś tam telefony, jakiś tam komputer, telewizor i tak dalej, no spoko, nie? Ale co się okazało, to się dowiedziałem w sumie... O ty... frajerska... Co jest? Co się stało z tym Ferrari? To się dowiedziałem w sumie wczoraj, czyli w sumie na 2 dni przed premierą, że mimo tego, że możesz 10 urządzeń mieć zarejestrowanych, że możesz mieć 7 profili, to w jednym momencie można oglądać na 4 urządzeniach, 4 ekranach, czyli jakby Jezu, jak oni mnie tłuką, co jest? Czyli jakby na czterech urządzeniach ludzie użytkowali Disney Plus, to już piąta osoba nie może tego obejrzeć, musi poczekać, aż jedna z tych czterech osób przestanie oglądać. Ja już mam całą <laughs> ekipę do Disney Plus, wszystkie 7 profili mam zajęte, no i to może być ciekawe, może być problematyczne czasami, ale po dupie dostaję, Boże święty. Nie no, muszę od nowa chyba to zrobić. Ale tak, w takim razie możecie dać znać, czy już kupiliście Disney Plus i czy już coś obejrzeliście. Jeśli coś obejrzeliście, to dajcie znać co. Ja mam nadzieję, że w tym momencie, jak już będzie Disney Plus i tak dalej, to ja już sobie obejrzę dużo odcinków Hannah Montana i Czarodziej z Waverly Place. O Jezus Maria. Jak oni mnie biją, w sensie jak oni we mnie wjeżdżają, to oni jeszcze popychają, jak oni to robią? Ajajaj, no i chłop wygrał, ale plus jest taki, że za tym razem byliśmy drudzy. Poprzednim razem byliśmy czwarci, na czwartym miejscu. Dobra, teraz się udało, teraz na spokojnie to zrobiłem. Mamy pierwsze miejsce na ostatnim wyścigu w tej grze. A jeśli coś obecnie sobie popijacie, to życzę bardzo smacznego tego, co obecnie pijecie. Jeśli się dzisiaj jeszcze nie napiliście wody, to zachęcam do pójścia i napicia się wody, ponieważ odwodnienie nie jest niczym fajnym, a jest coraz cieplej, więc wiadomo, o wiele prościej jest się odwodnić, więc ja bym na waszym miejscu nie ryzykował. A jeśli ten film został waszym filmem do jedzenia, to dziękuję bardzo serdecznie za ten zaszczyt i życzę smacznego, a my przechodzimy dalej.
Race, Giovanni.
Świetny wyścig, Giovanni.
Ah, yes.
Tak, będziemy musieli to kiedyś powtórzyć.
Someday we will have to try that again, eh?
Tak, jeszcze.
You must race again.
Musicie ścigać się jeszcze raz.
But you saw Lightning.
Ale widziałeś przecież, Zygzak wygrał.
He won. The sun was in your eyes. You were distracted by the thought of home.
Słońce świeciło ci w oczy, myślałeś o domu i to cię rozpraszało.
Look, all of your tires, they're almost flat.
Popatrz na swoje opony, kompletne flaki.
It is a tragedy from which I will never recover.
To tragedia, z której nigdy się nie otrząsnę.
Vabbè, I guess we'll race again.
To znaczy, że ścigamy się jeszcze raz?
For Luigi, sure, it's the least we could do.
Dla Luigiego jasne, chociaż tyle możemy zrobić.
What do you say we make it a little more interesting?
Ale co ty na to, żebyśmy to trochę urozmaicili?
You and two of your friends against me and two of mine.
Ty i dwójka twoich kumpli kontra ja i dwójka moich.
Home team versus away.
Gospodarze kontra goście, może być?
Okay?
Okay, for Luigi.
Dobra, dla Luigiego.
That's right.
Dokładnie. Bez fanów nic byśmy nie znaczyli.
Nothing without our fans.
Tak, dokładnie, ja was też kocham, moi widzowie, bo Zygzak może mieć fanów, a ja mam widzów od serduszka. I to będzie, jak to się nazywało? Sztafeta. Sztafeta Luigiego, o mój Boże, wójcie Hudsonie, o mój Boże, weź się zaczerwienię zaraz. W ogóle dajcie znać, czy jesteście na coś uczuleni. Pamiętam, że długi czas jakby u mnie to uczulenie się nie aktywowało i tak dalej, ale no w czasie dojrzewania po prostu jakby zacząłem mieć alergię taką większą i tak dalej. Byłem u alergologa i się okazało, że w sumie jestem uczulony na wszystko, co pyli, oprócz sierści psów, w sensie na wszystkie takie wziewne, czy sierść psów i kotów pyli, no wiecie, o co chodzi, no takie pyłki jakby, no wziewne, bo na nic pokarmowego nie mam uczulenia. O ty Giovanni, srani, zapierdziani, chamie, wójcie Hudsonie, weź go złap. Więc to wszystko wchodzi również kurz, więc jak nie ma sezonu takiego alergicznego, wiecie, tam wiosna i tak do końca czerwca plus minus, to ja mam jeszcze problem z kurzem. Na przykład dzisiaj robiliśmy takie większe porządkowanie z Paulą i odkurzaliśmy nasze komputery od środka, a ja jeszcze dywan potem wytrzepywałem i ojoj. Więc dajcie znać, czy wy też macie ten problem zwany alergią. Przez długi czas używałem Allegry, To jest takie coś, co możecie sobie normalnie kupić w aptece i tak dalej, ale tak normalnie to mam taki fajny lek, biorę zawsze wieczorem i mam spokój. Tylko zapomniałem tego dnia wziąć i tak jak to był fart, bo następnego dnia byłem na koncercie Taco, który był na dworze. Bez problemu mógłbym tam mieć atak alergii, ale nie miałem, ale uderzył mnie 2 dni później. Wygraliśmy ostatni wyścig w tej grze.
Up to Mater National with a great finish, and look what we've been waiting for.
Podsumowaliśmy mistrzostwa fantastycznym finiszem i zobaczcie, co na nas czeka, nasz nowy klub.
Our new clubhouse.
Mater, it's not really a clubhouse.
Złomku to nie jest klub, to siedziba wszystkich działań związanych z organizacją wyścigów.
It's the headquarters for all of our professional racing operations. Okay, it's a clubhouse.
Dobra, niech będzie klub.
New stadium, new headquarters.
Nowy stadion, nowa siedziba.
You're going to be very busy here.
Naprawdę będzie tu co robić.
Yeah, I think we're gonna need a bigger town.
O tak. Obawiam się, że potrzebujemy większego miasta.
<laughs> I wouldn't change a thing.
Ja bym nic nie zmieniał. To był fantastyczny tydzień i mam nadzieję, że będziemy mogli podziękować za gościnność i któregoś dnia gościć ciebie i twoich przyjaciół na Pucharze Europy.
Lightning, it was a very enjoyable week, and I hope we can repay your hospitality and host you and your friends in the European circuit one day.
Absolutely. We'll take this show on the road.
Koniecznie, nie możemy tego przegapić.
We're going to Europe? And just where exactly is that again?
Jedziemy do Europy? A dokładnie gdzie to jest?
It's just over the pond.
Tuż za stawem.
Pond? Oh, dang.
Staw?
Za kałużą.
Cholera, nie umiem pływać.
Everybody, it's time for the end of the
Czas na ostatnie zdjęcie z mistrz...
Nie, pont to nie jest.
Guido.
A mówi się za kałużą, zawsze się mówiło za wielką kałużą.
Guido, jesteś gotów? Dobra.
Za stawem? Amerykanie serio są tacy głupi, że nie potrafią zapamiętać, że to jest ocean?
Dobra, gotowi?
Ready? Everyone say...
Powiedzcie...
Everybody say, hoo boy!
Powiedzcie kahoł!
Kahoł. Oh boy. Wiecie, kahoł. Jak dobrze wiemy, albo... Ej, patrzcie, twórca modyfikacji Polaris, prostokąt, ale kozak. No, prostokąt się pojawił na ostatnim odcinku, niesamowite. A kołda pewnie nie ma. I można pomyśleć, że to jest ostatni wyścig, ponieważ to były napisy końcowe. Jednakowoż jest jeszcze wyścig na stadionie numer 4, więc to będzie ostatni wyścig w autach Mistrzostwa Złomka. A w sumie, jak wy widzicie ten film, to macie tak plus minus na kilka dni, bo nie jestem pewien, kiedy jest zakończenie roku, ale tam 20 któregoś na pewno, ale na kilka dni przed zakończeniem roku, więc możecie dać znać, jakie macie plany na wakacje, czy gdzieś wyjeżdżacie, czy zostajecie raczej w domu. A jeśli jeszcze tego nie robicie, to zachęcam do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapki w górę, wbicia na Instagrama ZiggyNasx, gdzie możecie się dowiedzieć wszystkich najważniejszych informacji z mojego kanału. Ja wam również w czerwcu stawiam codziennie 30 Days Song Challenge, gdzie każdego dnia wstawiam jakąś konkretną piosenkę, którą mam tam w takim kalendarzu. Taki kalendarz adwentowy, tylko że z piosenkami i w czerwcu. I również zapraszam was na Twitcha ZiggyNasx, gdzie robimy sobie live'y, no bo co innego można robić na Twitchu. I napiszcie w komentarzach stadion. Giovanni, pal gumę, proszę. Ale mi chłop na dupie siedzi. Dobrze, to już koniec, Jezus Maria. I cyk, i koniec. Giovanni, weź. No dobra, była wyrównana walka, ale co zmienia faktu, że Giovanni, weź tam. Wygrany, ostatni wyścig w mistrzostwach Złomka został wygrany.
Lightning, why'd you just take off all them stickers you won?
Zygzak, dlaczego zdjąłeś wszystkie naklejki, które wygrałeś?
Don't worry, Mater.
Nie martw się, Złomku, położyłem je w bezpiecznym miejscu.
I put them in a safe place.
Ciekawe, czy taka scenka jest tylko wtedy, kiedy na 100% zrobisz grę. Czy na przykład za każdym razem, jak skończysz ten wyścig i nie wszystkie naklejki się tam pojawiają na przykład. A na dzisiaj i w tej serii to już będzie niestety, niestety na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wspólnie spędzony czas przy tej serii z aut Mistrzostwa Złomka. Następną serią oczywiście będzie Race-O-Rama, ale na dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, wbijajcie na Instagrama ZiggyNasx, wbijajcie również na Twitcha ZiggyNasx i siema na rapa, cześć, yo, pa pa.
Got me. Got me. Can I feel you? Got me.